Witajcie widzowie. Razem z Gadziem właśnie skończyliśmy grać w Valheim i witamy was w nowym tytule Conan Exiles. Natomiast nie martwcie się, wszystkie filmy, których jeszcze nie ma na YouTubie, w wolnej chwili zmontuję i wrzucę, także cała seria będzie skończona. Tymczasem przenosimy się do Conana. Jest to gra, która została wypuszczona w dwa tysiące osiemnastym roku, a na Steamie ma całkiem pozytywne recenzje. Dlatego zdecydowaliśmy się na ten tytuł. Zastanawialiśmy się również nad tym, żeby zagrać w grę, która nazywa się Aska. Niestety na Twitchu zbiera bardzo słabe zasięgi, a my chcąc rozwijać kanał podjęliśmy decyzję, że będziemy grać w Conana. Tak jak widzicie, screeny z tej gry wyglądają bardzo zachęcająco, także jesteśmy pozytywnie nastawieni do tego tytułu. Przechodzimy sobie już do samej rozgrywki. Początek rozpoczyna się w kreatorze postaci. Ja przeszedłem go dosyć szybko, ponieważ takie rzeczy mnie nie interesują. Natomiast Gadzio był zafascynowany tym kreatorem, stworzył on sobie kobietę i bardzo wczuł się w tą rolę. Zresztą zobaczcie sami, jak gra kobietą przypadła Gadziowi do gustu.
Ja się nazywam Gadzina. Jestem Gadzina. Patrzcie widzowie, już do was biegnę. Patrzcie, jak, jak was dyndam cycaszkami. Jestem widzowie. Hop, patrzcie jak dyndają. Hop, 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 hop. Patrzcie jak dyndają. Nie patrz mi na pupę, nie patrz mi na pupę. <laughs> Panie, podglądaj mnie. Nie podglądaj mnie z poczuszku.
Tak więc umarł Gadzio, a narodziła się Gadzina. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej przemianie, a my przechodzimy sobie dalej. To, co teraz widzicie, to moje pierwsze doświadczenie z grą Conan Exiles. Gadziu grał już trochę wcześniej w to przez jakąś godzinę, także też ma niewielkie doświadczenie, więc można powiedzieć, że zaczynamy od zera. Oczywiście standardowo w takich grach zaczynamy od samouczka, więc w prawym górnym rogu widzicie jakieś questy, więc przystąpimy do ich wykonania. Minęła chwila i udało nam się zebrać jakieś podstawowe surowce, włókno roślinne, jakieś gałęzie. Zrobiliśmy również pierwszy pancerz i na naszej drodze pojawił się pierwszy przeciwnik. Zobaczcie naszą reakcję. O, biegnie do mnie jakiś płaszcz, chce się przytulić.
Mówiłem ci, to chochlik jest. On wcale nie jest taki...
O kurde.
We dwójkę go porobimy.
Zostaw gadzinę. Ha, ha, ha. Siemankę trzy cztery B.
Teraz tak, jak chcesz zebrać mięso, chcesz zebrać mięso, to musisz w niego napierdalać.
<laughs> Jaka, jaka poryta gra.
<laughs>
<laughs> Co?
Ale nie wiem, czy to się uda w ogóle bez tego, bez podstawowych narzędzi. Um, dawaj, musimy się tam wrócić, stary.
Aha. <laughs> Bitki mięsne. <laughs> A trzy cztery B jak zwykle nie zawodzi.
Ja sobie odpalę twój stream.
Jest, mięso dzikich zwierząt plus dwanaście.
Nawet sobie też tam.
Z przeciwnikiem udało nam się pokonać, a animacja pozyskiwania mięsa bawi mnie do tej pory. Ruszyliśmy dalej i Gadzina znowu wczuł się w swoją rolę.
Gdzie jesteś? Tutaj, dobra.
Jestem, jestem. Gadzinko. Zobaczcie, zobaczcie, widzę, to jest Gadzina.
Dawaj, dawaj, lecimy. Patrzcie widzowie, jakie mam piersi zajebiste.
Chodź tutaj. A! Giń. Kilofem w łeb. <laughs> Jakie to jest głupie.
Kurwa! Jeszcze raz podniesiesz rękę na dziecko!
Do garów, do garów.
Jeszcze raz podniesiesz rękę na dziecko!
Masz ci utnę, utnę ci kręgosłup. Jakie to jest głupie.
Jej.
Dobra, co potrzeba do tej chaty? Razem z Gadziną staramy się na bieżąco rozwiązywać konfliktowe sytuacje. Nierzadko wykorzystujemy do tego kilof bądź siekierę. Przechodzimy sobie teraz dalej. Kolejnym etapem jest zbudowanie jakiegoś posłania, ewentualnie domku. Jest to dosyć typowe w grach survivalowych i tak też zrobiliśmy. Niestety pojawił się dosyć spory problem, zobaczcie. Właściciel Gadzina, przytrzymaj E.
Sznurek. Jeszcze sznurek.
Ej, czemu te drzwi się nie chcą otworzyć? Nie posiada...
A wciskasz E?
No tak, ale pokazuje mi, że nie posiadasz tego elementu. Właściciel Gadzina. <laughs> Nie mogę nic zrobić z tymi drzwiami, stary. <laughs>
Nie mam pojęcia dlaczego.
Nie posiadasz tego elementu. Tak jak poprzednie tytuły, Conan Exiles również przechodziliśmy bez żadnych poradników i niczego nie sprawdzaliśmy. No i pojawił się problem, że struktury, które zostały zbudowane przez Gadzia, były dla mnie zablokowane, co oznaczało, że nie mogłem zbudować drzwi. Nie wiedzieliśmy, jak sobie z tym poradzić. Sprawdzaliśmy w ustawieniach, szukaliśmy jakichś różnych opcji i nic nie mogliśmy zrobić. Na szczęście mieliśmy widza, który ma już doświadczenie w tej grze i podpowiedział nam, co zrobić. Czekaj, włącz.
Najpierw trzeba by ten klan stworzyć, żeby on się tam wyświetlił na tej liście.
Nie wiem. trzy, trzy, trzy Glove sto osiemdziesiąt p pisze, że tam można to zrobić. Mm. Dobra, mam klan. Jaką chcesz? Co wpisujemy? Gadziu, jaki chcesz mieć klan?
Klan.
<laughs> Może, ple...
Obsrańcy.
może plebania.
Za-, zasrane dupy.
<laughs> Nie no. Postaraj się bardziej.
Piasek w rowie.
O, no dobra, macie jakieś pomysły na nazwę dla klanu?
No, dwa, dwa palce w Natalce.
Skąd ty to bierzesz, człowieku?
A,
Wsrane stringi.
wsrane stringi.
Co wy macie z tym straniem, ludzie?
Jest. Okazało się, że problem polegał na tym, że razem z Gadziem nie jesteśmy w jednym klanie, dlatego musieliśmy stworzyć klan, żebym mógł korzystać z drzwi, które zbudował Gadzio. I przed chwilą widzieliście, jak wyglądał proces twórczy tego klanu. Ja jestem absolutnie słaby w wymyślaniu jakichś różnych nazw, totalnie nie jestem kreatywny, nie radzę sobie z tym. Dlatego poprosiłem widzów na czacie, jakie odpowiedzi dostaliśmy, słyszeliście sami. I tak powstał klan z dumną nazwą Obsrane Stringi. No i co, powiem ci, że pierwsze wrażenie takie spoko nawet.
Spoko, nie? Ciekawsze nawet niż Valheim mi się wydaje. Przede wszystkim te cycki, nie?
Nie wiem. <laughs> To jest, to jest wa- ważne w grach. <laughs> Przede wszystkim te cycki.
To jest najważniejsze dla mnie w grach.
Tak jak słyszeliście, gra przypadła nam do gustu. Mi całkiem podoba się design, system walki i całkiem sporo krwi. Gadziowi podobają się cycki, każdy ma swoje. Tymczasem przechodzimy sobie dalej. Powoli już wykończamy pierwszą chatkę, zobaczcie. Tada! To co, jakieś mebelki by się przydało. Skrzynię mamy. Co my tu jeszcze możemy zbudować? Ty, e, tak.
Wow, no wow, ale się postarałeś. Patrz, już jestem na ciebie gotowa.
Ty zmieniłeś fryzurę, czy co?
O, i nawet takie rzeczy zacząłeś zauważać. Chyba się pochwalę koleżanką, o Boże.
<laughs>
Ale jestem szczęśliwa, mam na najcudowniejszego faceta na świecie.
Stary, ty chyba po powinien...
Nie mogę przestać biegać w kółko, nie mogę przestać biegać w kółko ze szczęścia.
Ty... Ja ci, ja ci chyba powinienem zmienić za, y, zaimki na jakieś onu jenu albo coś takiego. <laughs> Bo ty się y, odnajdujesz się w, te, w tych rolach generalnie. Jak widzicie, chatka stoi, Gadzina bardzo się cieszy. Mi natomiast ten system budowania nie do końca przypadł do gustu. Trochę nie rozumiem jeszcze, jak te bloki łączyć, ale podejrzewam, że z czasem nauczę się tego, nabiorę trochę więcej wprawy i będzie to zdecydowanie łatwiejsze. Tymczasem kolejnym zadaniem było zabicie wroga, więc zrobiliśmy sobie nowe bronie i ruszyliśmy na wyprawę.
Ej, ej, stój, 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 chodź tędy, chodź tędy, chodź tędy, chodź tędy, cii. O, dobra, ale jaja, tylko teraz będziemy musieli najebać aligatorowi.
Arigato!
Ale aligator położył dwóch tych bandytów. Uważaj. Ło! Ło! Ale mi wyjebie zaraz.
No przecież mamy amunicję, co jest grane?
Ła! No bijże go, kurwa, facetem jesteś!
<laughs>
Kurwa, z łuku walisz z dziesięciu metrów! O, ja się muszę cofnąć.
A można przybliżyć.
O nie, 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 rozjebie mnie, rozjebie mnie, szybko. Muszę cofnąć, muszę cofnąć. Uwa- tutaj jak zakładasz te bandaże, to trwa to bardzo długo.
Okej.
Więc muszę się cofnąć, założyć sobie bandaż.
Ale się zagrował na tobie.
O nie, czy, czemu on tu idzie na mnie?
<laughs> Przez te twoje argumenty.
Patrzcie, jak dyndają.
Po pokonaniu aligatora ruszyliśmy dalej. W każdej nowej grze obowiązkowym elementem jest sprawdzenie fizyki. Na początku każdy sprawdza, co się stanie, kiedy na przykład zeskoczysz z wysokości albo wejdziesz do ogniska. My również to zrobiliśmy. Ciekawe, czy mogę się spalić w ognisku. O, wlazłem na ognisko. <laughs> Patrz, jaka ta gra jest głupia. <laughs> Widziałeś to?
Widziałem, no, chłop na ognisku. Gdzie się patrzysz, zboczeńcu? Co jest? Gdzie patrzysz? Spójrz do góry. O, o! Spaliło mi, spaliło mi spodnie.
Ognisko nie zadaje nam specjalnie obrażeń. Kolejną rzeczą, którą chcieliśmy sprawdzić, to skradanie. Tu się, jak tu się skrada?
To? C, pod C masz skradanie.
Czekaj, czekaj, pa, pa, pa. Pa. Przestań mi wbijać tą włócznię. No, <laughs> to był mój pomysł.
Kurwa!
<laughs> Wow. Dobra, leży. Po pokonaniu przeciwnika ruszyliśmy dalej. Gadzio prowadził mnie do miejsca, w którym miało znajdować się żelazo, ale mieliśmy ogromny problem z komunikacją. I co, nic tu nie ma. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, ro-, rozwal to. To jest kamień. E, tutaj.
A tutaj, to jest stary, to mi tyle mówi, że powiem ci...
No to czemu ty jesteś jakiś taki dziwny?
Lubię.
<laughs> Tu jestem, patrz w tą stronę.
Ty tam na górę wlazłeś? <laughs> Po prostu uwielbiam, stary, twoją komunikację. Jestem tutaj, patrz w tą stronę.
No ale macham ci, już do ciebie biegnę. Tu, o, no machałem ci przed chwilą, bo ty nie patrzysz.
A gdzie jest, gdzie jest cukier? No tam.
Tu masz, tu masz, obczaj. Kilowi napierdalaj. Od tego jesteś. Kała żelasista. I tu jest stary pierwszy ludzki, ja tak go Tarpin go tak nazwał, pierwszy ludzki boss. Napierdalamy go, ale będzie ciężko pewnie fest.
Nie, ja bym, wiesz co, zrobił to następnym razem.
Dobra, to spadamy stąd. Tam jest, widzisz? Idzie, tu do góry idzie. Tutaj, czekaj. Jak nas zobaczy, to na nas ruszy od razu. O, o kurwa, już nas widzi.
O, siemanko. Zostaw gadzinę.
Teraz to chodź, teraz to chodź, pomóż. Leży.
Easy, easy.
Nice.
Easy, widzowie. Udało się. Pierwszy boss został pokonany. Na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać w komentarzach, jak podobała wam się gadzina oraz sama gra. Zachęcam do subskrypcji, a my widzimy się w następnym odcinku. Dzięki wielkie i do zobaczenia.
Patrzcie, jak dyndają.